Cześć, witam Was. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam moje karty świecące z serii Topps Match Attax. No to co, zaczynamy. Legendy. Poczekajcie. O, zrobię coś tak. Dobra. Legendy. Ryan Giggs, Thierry Henry. Taka karta. To co będę wiedział nazwy, to będę czytał, te co nie, to po prostu nie będę czytał. Ljungberg, Neville. Teraz karty Man of the Match. Downing, taka, Williams, McCartney, Lallana, Banan, Skrtel, Holt, Lallana znowu, yy, Noble, nie wiem. Teraz, a nie jeszcze, Binance, Ferdinand, Man of the Match, Ba, a nie trzeba znowu. Teraz karty Star Signing, Johnson, Star Signing, Lukaku, Rodwell, taka, Anita, Rodwell, Sigurdsson. Teraz karty Star Player, Walcott, <clears throat> to jest taka, Devin G, Rudy, Ruiz, Nolan, Walcott, kolejny i Adebayor. No, to były wszystkie właśnie moje karty świecące z tej serii. Wszystkich bazówek nie będę pokazywał, ponieważ za dużo czasu by to zajęło. Chyba że jeżeli chcecie, to piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie moje bazówki zobaczyć. I tak, jeżeli potrzebujecie jakichś kodów do kart, do bazówek, do bazówek mm, z Champions League lub update'u, to piszcie na P W. Zobaczę, co się da zrobić. To kody jakieś mogę wam dać. To by było na tyle. Dzięki za obejrzenie i cześć.